Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Ostatnio chciałem coś zrobić na tym Macu, który tutaj widzicie. Chciałem coś na nim zrobić, jeden film i niestety okazuje się, że ten Mac jest bardzo, bardzo wolny. Sprawdziłem, w jakiej kondycji jest dysk twardy w tym iMacu i można powiedzieć, że jest w tragicznej kondycji. Ma bardzo złe parametry zapisu, odczytu zresztą też. Jego stan też nie jest już najlepszy, więc prawdopodobnie on niedługo sobie padnie. I jako że będę zmieniał tu dysk, bo będę w tym filmie zmieniał dysk, co już tak pewnie wiecie to po tytule, to przejdziemy sobie od razu na S S D. Tutaj mam taki dysk standardowy dwuipółcalowy. Właściwie to nie jest taki dysk dwuipółcalowy, bo to jest dysk M dwa włożony do obudowy z przejściówką na SATA. Zaraz może otworzę go i pokażę wam, co jest tu w środku. Na szybko wam pokażę, co w takim dysku jest. Miałem dzisiaj nagrywać inny film, ale okazało się, że części, które zamawiałem, jeszcze nie przyjechały. Mam nadzieję, że w tym nagraniu już nie ma żadnych szumów. Na poprzednim filmie były po prostu jakieś szumy. Właściwie to nie szumy, a piski. Ja nie wiem, skąd to się wzięło. Kiedyś widziałem, ile trwa taka wymiana w tym iMacu dysku. Z tego co widziałem, to trwa nawet godzinę, bo niestety to trochę musimy tutaj się nabawić, trochę rozebrać tutaj w środku niego. No ale myślę, że może mi to jakoś trochę szybciej pójdzie. Już wam pokazuję, co tutaj jest w środku. I tu jak widzicie mamy standardowy dysk. Aha, on nawet nie jest przykręcony. Fajnie go montowałem. Tutaj mamy standardowy dysk na M dwa. Właściwie to nie jest on taki typowo standardowy, bo to nie jest dysk N V M E, tylko to jest dysk na złącze SATA. No inaczej by to nie zadziałało. A tutaj mamy po prostu zwykłą przejściówkę i włożymy go sobie. Tylko teraz może go włożę tutaj porządnie, żeby on tutaj był zahaczony, bo wcześniej coś nie był, albo on tak się delikatnie trzyma, aby, aby. Dobrze, zamykamy to sobie. Jak widzicie, to jest zwykła przejściówka. Tutaj za dużo elementów nie ma, bo po prostu tu mamy interfejs SATA, tu mamy po prostu przejściówkę na taki typowy interfejs SATA. W tym iMacu jest dysk trzy i pół calowy. Mam tutaj jakąś przejściówkę z dysku dwu i pół calowego na trzy i pół calowy. Nie wiem, czy z niej skorzystamy. No najwyżej będę tutaj używał taśmy i po prostu jakoś, nie wiem jak tam jest to zrobione. No ale w ostateczności to po prostu ten dysk S S D gdzieś tam przykleimy. Nie ma on ruchomych części, to mu nie zaszkodzi. I jeszcze jedna kwestia, jak gdzieś w okolicy zobaczymy na przykład baterię od BIOSu, to ją zmienimy już przy okazji. Jeżeli na wierzchu gdzieś tam będzie procesor, to zmienimy pastę, ale jeżeli to będzie gdzieś głębiej schowane, to nie będę specjalnie rozkręcał go do końca, po prostu wymienimy sobie ten dysk, a reszta zostanie na razie. W przyszłości i tak chyba będę zmieniał w nim procesor, jeżeli uda się go znaleźć w sensownej cenie, to i tak chyba zmienię tego, ten procesor na ten mocniejszy, bo teraz mamy jeden i osiem gigaherca, a tu może chyba maksymalnie dwa albo dwa i dwa włożyć. I zgubiłem śrubkę od tej przejściówki.
No trudno, wpadła w dywan, już jej teraz nie znajdę. Wcześniej system instalowałem, nie wiem, z trzy godziny. No może przesadzam, ale jakoś tak. Na pewno siódemkę instalowałem z trzy godziny. Teraz podejrzewam, że to wszystko by się zainstalowało w jakieś dwadzieścia minut. Dobrze, i tak, teraz tu mamy śrubki. Musimy je odkręcić. Nie wiem, czy będzie konieczne odkręcenie tych śrubek od y, tej pamięci tutaj RAM, ale żeby to nie przeszkadzało, to na wszelki wypadek to odkręcę. Pewnie łatwiej by było, gdybym odczepił tą nóżkę, ale nawet nie wiem, czy ona jest odczepialna, czy ona nie jest po prostu na stałe montowana. Wydaje mi się, że może być po prostu ona montowana na stałe. Dobrze, to sobie odkręcimy, żeby nam nie przeszkadzało. Nie wiem, czy trzeba było, czy nie. I tu już mamy inne śrubki, to były zwykłe takie gwiazdkowe, czy Philipsa, jak to się nazywa. Tu już mamy takie, nie wiem jak to się nazywa, Torxy. Ten będzie ok. Dobra, i przestawię, żebyście coś więcej widzieli. Ok, odkręca nam się tu. To są śrubki, coś tego typu, nie wiem, czy zobaczycie. O, to są takie śrubki. No Apple trochę u-, lubi utrudniać życie osobom, które te komputery naprawiają. Nie wiem, czy ja nie mam dalej za dużego bitu. No, tym jest lepiej. No, nie była ziemia. Bardzo nie chciałem zmieniać tego dysku, bo to jest dość upierdliwe. Trzeba rozebrać dosłownie pół komputera, żeby się do niego dostać. Ja go już tak delikatnie rozkręcałem kiedyś. Nie wiem, czy to ten, czy ten drugi, ale któryś z nich odkręcałem i tam po prostu co się nie dotknęło, to się sypało. Są trzy śrubki dłuższe, znaczy jedna dłuższa, trzy krótsze. I teraz jak to już mamy, to powinniśmy to od góry ściągać. Zaraz, nie, to od dołu bierzemy. To tam trzeba włożyć do środka. To podnosimy. Tutaj trzeba uważać na przewody od kamerki, od mikrofonu, które się znajdują na tej obudowie. Tam coś trzyma klej. Słychać. U mnie i tak jest ta kamerka uszkodzona. Jak i ta obudowa już nie jest pierwszej świeżości. No ten komputer ma ile? piętnaście lat? Jakoś tak. Nie, zaraz, jakie piętnaście? siedemnaście lat, więc tutaj wiecie. No już nie wszystko jest takie łatwe, bo już nawet plastiki niektóre się poddają. Tu możemy coś odłączyć i tu chyba możemy odłączyć. Co ciekawe, to wygląda jak firewire, to mini. Interesujące. To jest nawet ciężkie. Nie, nie powiedziałbym wcześniej o tym, że to może być ciężkie, ale jest. I tak, mamy tutaj naszego Maca bez obudowy. Z tego co wiem, musimy teraz wkleić tą folię. Tak jak wspominałem wcześniej, ja oglądałem jakieś poradniki, jak to mniej więcej zrobić, ale takich dokładnych i dokładnie tego nie oglądałem. Tu już nie wiem, czy widzieliście, ale to już było zerwane, więc jakoś się szczególnie tym nie przejmuję. O i co ciekawe, mamy tutaj kartę Wi-Fi. Jeden tylko przewód jest podłączony od anteny, ale to jest standardowa karta Wi-Fi na P C I Express. I teraz tak się zastanawiam, czy na przykład dałoby się tutaj podłączyć tu kartę graficzną pod P C I Express razy jeden, nie wiem.
Wiem na pewno, że musimy wyjąć tą matrycę. W jakiej kolejności mamy to robić, nie mam zielonego pojęcia. Podejrzewam, że tą folię musimy odkleić tutaj. Jak zwykle jestem mistrzem kadrowania i wy niewiele co widzicie. Dobra, tu jest podklejane. Tak chyba będzie to najwygodniej robić. Fajnie, że ta matryca jest matowa w tym iMacu. Dobrze, i gdzie ona się tu trzyma? Trzyma się też na torksach, ale szczerze mówiąc teraz do tych torksów to mam taki średni dostęp, więc ja nie wiem, jak ja mam to wykręcić. O, już widzę, że składanie tego do kupy będzie nie, niezbyt fajne, bo ja ledwo co dosięgam te śrubki tutaj. Ja ledwo cokolwiek też teraz widzę. Fajnie byłoby mieć magnetyczny śrubokręt, którego oczywiście nie mam. Muszę lekko naginać obudowę, żeby w ogóle do tej śrubki dosięgnąć, bo jest za gruby ten śrubokręt, który ja tu mam. Nie wiem, czy ja w ogóle z tej strony, z tej strony do, dostanę się do tego. No spróbujemy, tam jakoś delikatnie odgiąłem tą obudowę. Się dostałem. Chyba będę musiał poszukać takiego śrubokręta, ale tutaj, żeby był chudszy, bo ten nijak nie wchodzi. Znalazłem jakieś dwa śrubokręty, ale to nie jest chyba dokładnie ten rozmiar, co tutaj jest. Ale spróbujemy. Nie, nawet idzie. Czy chociaż ten śrubokręt jest magnetyczny? O, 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 o. Mamy magnetyczny śrubokręt w końcu. Są jakieś stare śrubokręty z jakiegoś marketu. Dobrze, i chyba już teraz moglibyśmy to podnieść, ale musimy chyba jeszcze to odkręcić tutaj od ekranu. I tu znów jaki idzie bit, bo też nie widzę tego. Tutaj idzie jakiś mniejszy, może ten będzie pasował akurat. Akurat tak się składa, że ten pasuje. Jestem ciekawy, czy fabrycznie to była jedna antena do Wi-Fi? Bo tu Wi-Fi działa strasznie źle. Jestem ciekawy, czy można to zupgrade'ować jakąś kartą z innego iMac'a, może jakiegoś nowszego modelu. Bo tutaj też ta karta, z tego co kojarzę, ona ma tylko pięćdziesiąt cztery megabity na sekundę prędkości, czy megabajty. Aha, okej, mamy tutaj jeszcze jakąś tasiemkę. Być może podświetlenie czy coś takiego. Tu mamy to, a tam mamy folię i żeby tą folię, musimy tą folię odkręcić, znaczy odkleić, żeby wyjąć tą matrycę. Dobrze, mamy matrycę wyjętą. Mam nadzieję, że do tej pory nic nie uszkodziłem. Jestem ciekawy, co to jest. To jest jakiś czujnik temperatury czy coś? Musimy odzyskać te śrubki, które nam tutaj wpadły, których nie mogliśmy wyjąć. Mam dwie. A gdzie jeszcze dwie? Mamy gdzieś dwie śrubki, które gdzieś wpadły i oczywiście nie mogę ich wyjąć. Ale będą mi one koniecznie Potrzebne. Dobrze, może się znajdzie podczas odkręcania. I tak, jak widzicie, tu mamy zasilacz. Ale krzywo jest kamera. Dobra, tu mamy zasilacz. Tego najlepiej w ogóle nie ruszać. Tutaj mamy napęd. Chyba właśnie pod napędem jedna śrubka utknęła. Tu mamy dysk twardy, który będziemy zmieniać. Tu mamy kabel od zasilacza. Czuć, że te kable mają już lata, bo są strasznie sztywne. Tu mamy jakieś chłodzenie. Mamy dwa wentylatory, co ciekawe, ale przecież mamy tutaj jedną grafikę. Hmm, a od czego to jest chłodzenie? Od mostka jakiegoś? Bo z boku bym prędzej stwierdził, że jakby to był nowszy, bym nowszy model jakiś, to bym stwierdził, że to jest jakiś procesor wlutowany, ale procesor to nie może być, bo tutaj mamy przecież heatpipe'y, więc ewidentnie to jest chłodzenie od procesora, a tu jest pewnie jakiś mostek. Tak strzelam. Nie wiem, czy nie będziemy musieli go nieco bardziej rozkręcić, żeby te śrubki wydłubać, no bo one też mogą przecież zwarcie zrobić nam potem. Ale na razie się tym nie przejmuję, wyjmę dysk, zobaczymy i ocenimy sytuację. Dysk z tego co widzę jest przykręcony na dwóch też torksach. Myślałem, że już zwykłe zmieniam bit, a tu chyba też torksy. Czyli ewidentnie we wszystkie, wszystko w środku jest torksem. To nie jest ani ten duży, ani ten mały. Czy jakiś pośredni jeszcze torks. Na to wychodzi, że to już jest trzeci rodzaj torksa. W sumie mówię torks, a nie wiem, czy to jest torks. Tu odkręcamy. Nie jest tu najlepszy dostęp, szczerze mówiąc. Czy to może jakoś się podnosi? Chyba nie. A może tu się to odkręca jakoś? Zastanawiam się, jak to się robi, bo tu jest naprawdę słaby dostęp. Czy może jest do tego jakaś lepsza opcja? Nie, nie wydaje mi się. Chyba tak po prostu muszę to zrobić. Odgiąć lekko tu obudowę, spróbować się dostać tam. Wiecie co? Odkręcę ten zasilacz, bo jest na wierzchu. Przy okazji będę mógł ocenić, czy tam kondensatory są w jakimś w miarę okej stanie. Ale przede wszystkim zobaczyć, czy tam nigdzie tej śrubki nie ma, która nam zginęła. Szczerze mówiąc, teraz jak to rozkręciłem, to nie wydaje mi się to już takie skomplikowane. Aha, i te śrubki są oczywiście jeszcze różnych długości. I jak widzicie, to nie jest aż takie skomplikowane, to nie jest kompletnie inne komputery. Te komputery Apple'a są, można powiedzieć, złożone z w miarę standardowych klocków. Wiadomo, trochę się różnią, ale dyski twarde są na przykład identyczne, można by rzec, co w zwykłych. I o, śrubeczkę znalazłem. A jako cena stanu nie mogę go tu za bardzo podnieść, bo tu dysk nas ogranicza. No ciekawy dysk, to jest dysk jeszcze ze złączem Molex do zasilenia, alternatywnym takim, gdyby komputer nie miał złącza SATA. No ale to był jeszcze dwa tysiące szósty rok, więc chyba jeszcze można było powiedzieć standardem. Kompletnie nie wiem, jak dostać się do tej śrubki. Nie chcę tutaj nic zniszczyć, ani tej obudowy połamać. Tak pod kątem to tylko uszkodzę śrubę. Co do samego stanu zasilacza, wydaje się on być bardzo prosty w budowie. Nie ma tu za dużo elementów. A same kondensatory nie są jakieś takie, nie są takie wypukłe. Spoko, wcale, wcale sobie nie przekręciłem iMac'a i nie przewróciłem wszystkich śrub, których każda jest inna. Wcale tego przed chwilą nie zrobiłem. Ja próbuję ciągle się dostać do tego dysku. Zastanawiam się, jak to odkręcić. Czy da się to wyjąć na przykład? Chyba nie. Zaraz spróbuję jeszcze jednego. Przedłużyłem sobie nieco śrubokręt, żeby pod innym kątem wszedł. Może teraz? Teraz prędzej. Okej.
Jakoś to idzie. Śruba pewnie nie jest za szczęśliwa, ale to jakoś poszło. I czy to coś pomogło nam w ogóle? Chyba trochę pomogło, ale tylko trochę, bo dysk chyba dalej jest przykręcony z drugiej strony. Nie mówcie, że ja muszę całą tą płytę główną wyciągać. Ja tego naprawdę bym nie chciał robić. Szukałem sobie na necie i ludzie wyciągają tą całą, całą tą, można powiedzieć, ten uchwyt z dyskiem, więc chyba nie trzeba było go odkręcać. Chociaż nie wiem jak, jakim cudem, ale spróbujemy to sobie wyjąć. Chyba rozumiem już, o co chodzi, że to powinno wyjść z dyskiem, a ja nie powinienem go odkręcać. Dobra, dysk jakoś wyjąłem, a to też jakoś wychodzi. To jest na wcisk tak montowane, ale dobrze, mamy już na szczęście wszystko na wierzchu. I dysk, i zasilanie, jaki tu mamy dysk W D. I mamy tutaj logo Apple'a, że był dla niego stworzony. Co ciekawe, te dyski mają takie bolce i teraz nie wiem, jak bez tych bolcy zamontuję tu ten dysk dwuipółcalowy. No jakoś będę musiał. Te bolce mają gwinty, ale zaraz zobaczycie coś. Czy one się wykręcają? Nie widziałem takiego nigdzie rozwiązania jeszcze. Teraz nie wiem, czy nie macie lekko za ciemno, ale te bolce się wykręcają. Ciekawe rozwiązanie, nigdy takiego nie widziałem, szczerze mówiąc. W Apple to może być yy, normalka, ale pierwszy raz widzę coś takiego. Ale jeszcze spróbujemy odzyskać tą śrubę. Śruba jest gdzieś na ziemi, potem się ją znajdzie, albo i nie. Ale mamy cztery śruby, mamy dobra, wszystko już ogarnięte. Mam tu taką przejściówkę. To jest przejściówka do włożenia dysku dwuipółcalowego w miejsce dysku trzy i pół calowego. Ja ją może otworzę, żeby nie szeleścić tutaj zbytnio i wyjmę wszystko, co tutaj się znajduje w środku niej. Ok, mamy wszystko na ziemi, znaczy na stole. I tak, jak rozumiem, to ma iść tak, albo ewentualnie tak. Nie wiem, jak to ma iść. Zobaczę sobie, jak na dysku to wygląda. Wydaje mi się, że prędzej to idzie tak. Chyba tak to idzie. Tak bym to powiedział, że idzie. Czyli tak. I musimy wkręcić tutaj te bolce w jedną stronę. Wydaje mi się, że to akcesorium nie jest konieczne, żeby tutaj wsadzić dysk S S D. I zaraz mi powiecie, że to nie chce tu pasować, nie chce się wkręcić. Coś niechętnie wchodzi. Kurde, tak jakby inne gwinty były. Pod inne śruby ta przejściówka była. Zaraz, czy one są takie same? Nie, nie są. Czy możliwe, żeby to weszło tak? Chyba możliwe. Kupiłem jakiś, można powiedzieć, nie przez przypadek, ale żeby mieć darmową wysyłkę. Ona kosztowała jakoś niewiele, ale z drugiej strony ile może kosztować kawałek metalu i kilka śrubek? Nie no, ewidentnie tutaj ta dziura na T O jest za mała. Zaraz zobaczę, jakie tu śrubki były dołączone do zestawu. No one są ewidentnie trochę mniejsze. Nie wiem, dlaczego producent to tak zrobił. Nie no, ta śrubka do dysku wchodzi, więc to jakiś standard jest. A jakby tak wkręcić tą śrubkę od drugiej strony, żeby wystawała? Czy to jest w ogóle możliwe? Dobra, głupie i nie do końca to pasuje wszystko, ale no działa. Zamiast takich bolców będziemy mieli takie trochę mniejsze. Działa, działa. No niestety te oryginalne tutaj bolce nie chcą się wkręcić, bo to jest trochę inny gwint, trochę inna wielkość, delikatnie, minimalne to są różnice, no ale już wejść nie chcę. No tak, ale skoro tu na mnie wejdzie, To tu, to też pewnie nie będzie chciało się przykręcić. No ale spróbujemy. Tu znów muszę zmienić bit, bo oczywiście wszystko jest w innym rozmiarze, z innym bitem. Musimy mieć do tego osiemnaście różnych bitów. No oczywiście też nie wchodzi, bo to jest ten sam standard. Też nam to nie wejdzie tu. Więc niestety też będziemy musieli kombinować z tymi śrubkami, które były w zestawie z tą przejściówką. One tak aby, aby złapią. Na szczęście to jest guma, więc się trochę nadda, ale to tak aby, aby złapie. Tak wiecie, wystaje. Nie wiem, czy nie będę musiał tej gumy w ogóle wyjąć. Śrubki mają taką samą długość, taką samą. Przydałaby się delikatnie dłuższa, to by to złapało. Dobra, te śrubki są trochę za krótkie, żeby to tak zrobić. Albo będę musiał uszkodzić tą gumę, z czego nie chcę robić, bo nie chcę, żeby tutaj... Chciałbym, żeby ten iMac zawsze mógł wrócić do swojego fabrycznego wyglądu, fabrycznej specyfikacji. No ale zaraz na coś wpadnę. Dobra, idę po trytytki. Nie będzie to za ładne, ale będzie przynajmniej działać. Dobrze, mam trytytki, ale znalazłem też u siebie takie pudełko ze śrubkami od dysków między innymi, więc może coś dobiorę, tak żeby to pasowało i żeby było też odpowiedniej długości. Pierwszy kandydat, troszkę dłuższy, ale czy to ten sam gwint, czy nie? Nie do końca. O, ale mam taką śrubkę, taką śrubkę, jest dłuższa. Dobra, znalazłem jakąś taką śrubkę, mam nadzieję, że drugą też znajdę. I ona tutaj pasuje. Nie wiem, po co ja się w ogóle męczę z tą tutaj przejściówką, to nie jest w ogóle potrzebne. A ja się uparłem, żeby tego użyć. Są jakieś śrubki ze starych komputerów, które rozkręcałem. No i zawsze jakaś śrubka została. Okej, mamy to. Teraz tu między to musimy zamontować dysk dwu i pół calowy. I żeby to miało sens, to musi iść tak. Mam nadzieję, że chociaż te śrubki będą pasowały do dysku tego. Że to nie będzie jakoś inny rozmiar. Chociaż do jednego się przydadzą. Dobra, jedna złapana, teraz druga. Generalnie to tutaj, jak widzicie, mamy adapter na adapterze na adapterze. Bo mamy nie dość, że przejściówkę z M dwa do SATY. Teraz mamy z, z SATY dwa i pół cala do trzy i pół cala. I oczywiście mistrz kadrowania, tak kadruje, żeby nic nie było widać. Dobra, z tej strony siedzi solidnie, teraz druga strona. Mam nadzieję, że to wszystko dobrze przykręciłem i że to będzie po prostu pasowało. Ja już się nie wiem ile z dwadzieścia minut ja się bawię, żeby tą przejściówkę użyć, a mógłbym po prostu włożyć tu dysk S S D, przykleić go taśmą i to dosłownie by tak samo działało. To nie, uparłem się, żeby użyć tej przejściówki. Jedyny tej plus przejściówki, jaki może być, że jest wykonana z metalu i może jakoś to będzie miało kontakt z tym dyskiem, chociaż wątpię, że będzie to lepiej odprowadzało to ciepło, bo tutaj już mamy P C B tej przejściówki, a z tego co widziałem, te dyski M dwa w takich obudowach się trochę grzeją. Dobrze, takie więc montujemy. Teraz tak, te przejściówki od tej przejściówki na trzy i pół cala sobie schowam do tej Mojej krytki z przejściówkami. Te, które nam zostały śrubki z iMac'a, wkręcę do tego dysku. Ja oczywiście go nie będę nigdzie tam wyrzucał ani nic. On jest dość duży, dość gruby, dość solidny, dość ciężki. To chyba były jedne z pierwszych dysków, dwie lewe ręce, tak jak już wspominałem. Chyba były jedne z pierwszych dysków pod SATA w ogóle, znaczy no były wcześniej. To był dwa tysiące szósty rok, więc chyba SATA od którego było dwa tysiące czwartego? Coś tak mi się kojarzy, chociaż też mogę się mylić. Ja sobie wkręcę tutaj to, ten dysk sobie gdzieś tam rzucę, żeby po prostu mieć te oryginalne części, gdybym kiedyś go chciał przewrócić do oryginału. Jakby ktoś był ciekawy, na nagraniu mam już pięćdziesiąt dwie minuty. Dobrze, i teraz chwila prawdy, czy to będzie tu pasowało. Może jeszcze podpie-, podepnę. Czy dysk jest odwrotnie? Dysk jest odwrotnie. Kurde, może mogą kable nie pasować. Bo stary dysk był inaczej. Stary dysk był do góry nogami. Ja miał inne podpięcie. Zaraz się okaże, że ta przejściówka w ogóle tu nie będzie pasować. Ja ją chyba w ogóle odwrotnie zamontowałem tu. Niech ten kabel po prostu starczy, wystarczy i mi to wystarczy, jeżeli ten kabel wystarczy. Ale zaraz, czy on nie będzie teraz odwrotnie? Czy on nie musi, nie może iść tak? Czy, czy nie musi iść tak? Chyba na styk będzie. Jest na styk, dosłownie na styk. Ten kabel SATA też teraz musi być odwrotnie, czyli może być problem z zamontowaniem matrycy, czyli generalnie super. To sobie tu przykleję, chociaż nie do końca się chce to przykleić. Zakładamy też tutaj ten zasilacz. Ten iMac nie był jakoś ostatnio włączany, więc ten zasilacz powinien być wyładowany. Ja to wezmę, bo zaraz to wysypię. Powinien być wyładowany, więc jakoś tutaj akurat tym się nie muszę spe- specjalnie przejmować. No chociaż jeszcze tutaj musi, może być prąd, więc trzeba na to uważać. To był chyba ten. Mam nadzieję, że tego dysku nie trzeba było jakoś specjalnie formatować, bo ja go nie formatowałem. Wyjąłem go z laptopa, skopiowałem dane na komputer. Ta śrubka coś mi nie chce pasować, tak jakby inny gwint był. A czy ta tu mi pasuje? Ta mi tu pasuje. Skoro te wszystkie pasowały, to ta musi być tu. Nie, ona ewidentnie nie jest stąd. Eee, wtedy jak go przesunąłem, to wtedy mi się śrubki pomieszały. Wydawało mi się, że dobrze je ułożyłem z powrotem. Ale najwidoczniej nie. Czy ta będzie tu pasować? Nie. Może coś krzywo jest przykręcone. Nie, ta jest krótsza, ta musi być tu. Jedna tam była chyba bez gwintu kawałek. Ta się jakoś dziwnie wkręca, więc ta może tu była. Może. Dobra, to tu, to tu. Mam nadzieję. Kurde, jestem trochę zły, że go odwrotnie zamontowałem. A z drugiej strony... O kurde, on tu wystaje. Ta przejściówka tu wystaje. Ona będzie wadzić o matrycę. Ona powinna być odwrotnie. Dysk nie wystawał aż tak bardzo, o ile mnie pamięć nie myli. Więc jeszcze na szybko, oczywiście teraz tego wypiąć nie mogę, więc jeszcze na szybko to sobie przeniesiemy stronami. Ale czy tylko stronami, czy jeszcze to muszę? Nie, chyba tego już nie będę musiał zmieniać. Dobra, myślałem, że to trochę dłużej zajmie, ale teraz jak na to patrzę, to będzie chwila, moment.
Aha, taka chwila, moment, że ja teraz dostępu do tego nie mam. Nic się nie nada? Nie. Okej. To już tu mogę przykręcić. I teraz zamiast z tej strony piny, z tej strony będzie ta rączka. Ok, mamy rączkę. Teraz muszę tu odkręcić, żeby te bolce sobie zrobić. I za dwadzieścia sekund minie godzina od początku nagrania. Tak więc chyba samego procesu nagrywania, jak instaluję system, nie będę robił. Być może ustawię sobie stoper i wam napiszę, czy to w komentarzu, czy to w samym filmie. Nie wiem, co pierwsze zrobię, czy zainstaluję system, czy zacznę to montować. Napiszę wam, ile trwała taka instalacja. Zobaczymy, czy to coś, coś poprawi z zainstalowaniem tutaj siódemki. Dalej będę się musiał, ta śruba nie chce tu tak bardzo wchodzić. Czy dalej będę musiał się tu z X P-kiem użerać, żeby zainstalować siódemkę. Dobra, tyle będzie musiało na razie wystarczyć. To tu. Dobrze, po kilku minutach udało mi się to przełożyć. I mam nadzieję, że teraz to będzie tutaj pasowało. Widzę, że tu jakieś trochę oznaki rdzy już się pojawiają. Okej, weszło. Całe szczęście. I tu już powinno nam po staremu pasować, tak jak było w poprzednim dysku. Więc te kable już nie będą takie wyciągnięte. Tutaj chyba już ktoś był. Czy możliwe, nie wiem, czy na pewno na sto procent ktoś był, ale możliwe, że ktoś był. Chociaż w zasadzie nie wiem po co, bo dysk jest oryginalny. Zasilacz być może, bo takiego zasilacza widziałem gdzieś tam na necie, jak się, jak ktoś rozkręcał te maki, to tutaj miał zasilacz złącze, ten nie ma. Ten nad chyba znaczka Apple'a nie ma, więc to może być jakiś zamiennik. Dobra, także mamy dysk. Dysk jest na pewno podpięty. Wolę się upewnić, bo wiecie, jak coś pójdzie nie tak, to ja potem będę musiał to wszystko jeszcze raz rozkręcać. Jestem ciekawy, co to jest. Strzelam, że to jakiś czujnik temperatury. Nie wiem. Tak generalnie tutaj widzę dość duże chłodzenie. Dość duże jak na mobilny procesor, bo to jednak siedzi mobilny Core dwa Duo. Dobrze, ale bierzmy się za skręcanie, bo nie wiem, ile ja tu jeszcze będę siedział. Czy na matrycy są jakieś znaczki Apple'a? Nie ma, ale jest znaczek L G i Philipsa. Ciekawe. Także tak, bierzemy tą matrycę. Tutaj te dwa kabelki, dwa powiedziałem, muszą być na wierzchu. Wydaje mi się, że tu będzie trochę więcej z tym zabawy, bo musimy tą folię sobie tutaj poodginać na bokach, z jednej i z drugiej strony. Kto wpadł na taki genialny pomysł, żeby wszystko pod matrycą schować? No ja podejrzewam, że wtedy być może to był jedyny sposób, żeby jednocześnie komputer był mały, stosunkowo mały, wyglądał nie najgorzej i żeby miał jakąkolwiek wydajność. Tak to musiało wyglądać. Okej, tu chyba trafiło nam na te śrubki. Tu już to mogę powoli podłączyć. Okej, a ten gdzie był? Tu był. Okej. Będąc dobrej myśli, nie będę go włączał. Okej, pierwsza śruba trafiła i nie wypadła. Sukces mały. Druga śruba. Na szczęście ten śrubokręt jest magnetyczny.
Też weszła. Ja w ogóle nie widzę, gdzie ja wkręcam. Z mojej perspektywy widzę jeszcze mniej niż wy. Trzecia śruba. Szczerze mówiąc, po zdjęciu tej matrycy wydawało mi się, że to będzie zdecydowanie szybsze, ale jak już przeszliśmy do tej zabawy z dyskiem, to się okazało, że takie szybkie to nie będzie. Bez przejściówki i zabawy z nią pewnie byłoby to szybsze. Dobra, ja tu zaklejam, a tu jeszcze jedna śruba została. Okej, spodziewałem się, że przykręcenie tych śrub będzie dużo trudniejsze, ale jednak się udało. Jeszcze zostało nam do przykręcenia tutaj to złącze do ekranu. Jedna śrubka i druga. Tutaj wentylatory, z tego co widziałem, nie są jakoś masakrycznie brudne. Trochę są ukurzone, ale tragedii nie ma. Jeszcze. Być może kiedyś będę zmieniał ten procesor, to tam zajrzę. Może pasty pozmieniam. Zobaczymy, jakie temperatury tutaj są na tym komputerze. Czy w ogóle da się to sprawdzić? Nie wiem. Zobaczymy. Ok, ta folia już tu w ogóle nie ma kleju, nie chce się tutaj przykleić. Bierzemy sobie górną obudowę, podczepiamy mikrofon tu już i kamerkę. Przecież jak już wspominałem, coś tu mi to nie chce działać, ani kamerka, ani mikrofon. Coś tu jest uszkodzone. I tak one nie są na tyle dobrej jakości, żeby obecnie z nich korzystać. To jakoś spróbujemy tutaj dopasować. Ok. I ta obudowa nigdy nie pasowała w tym komputerze idealnie. I dalej z jakiegoś powodu nie pasuje idealnie. Dalej tam jest delikatna szpara, czyli dokładnie tak jak było od samego początku, jak go kupiłem. I już do tych zewnętrznych śrubek nie pasują nam te śrubokręty, które przed chwilą przyniosłem. Już muszę korzystać z bitów. Tak więc z tego co widzę przynajmniej trzy różne, cztery właściwie, bo jeszcze Philips jest. Cztery różne bity nam są tu potrzebne, żeby tutaj coś zdziałać. Dobrze, jedną mamy. Teraz z drugiej strony z naprzeciwka. Tutaj była dłuższa z jakiegoś powodu, nie wiem dlaczego, ale wkręcę tak jak było już. Dobrze, najpierw może wkręcę te pozostałe, bo tutaj mi obudowa nie chce się spasować idealnie, tak jak powinna. Dobra, podniosę to sobie, żeby jakoś lepiej troszkę to tu było. iMaki nie są zbyt wygodne do ani upgrade'u, ani do czyszczenia, ani do naprawy, do niczego nie są za fajne. No zresztą tych nowych iMaców z procesorami M dwa to nic z nimi nawet nie zrobimy, bo co tam zmienimy? Zasilacz chyba może ewentualnie. Chociaż nawet nie widziałem, nie wiem jak one wyglądają w środku, więc możliwe, że nawet zasilacza już sobie nie wymienimy. Chociaż nie, tam zasilacz jest zewnętrzny chyba, tak? Zewnętrzny chyba jest zasilacz. Więc tak, zasilacz sobie może zmienimy, bo jest na zewnątrz. No nie wkręcę chyba tych śrub dzisiaj. Dobra, biorę go tak, na płasko. I tak już powinno być lepiej wkręcać. Nie, dalej coś nie chce nam pasować. Dobra, druga śrubka jest, lecimy z trzecią. Trzecia jest, czwarta. Nie wiem dlaczego stwierdziłem, że będę ją przykręcał lewą ręką. Nie wyjdzie to chyba zbyt dobrze. Dobra, mamy to. I został nam jeszcze port tutaj od pamięci RAM. Tu już mamy znów inny pin, znaczy bit. Ok, mamy wszystko już tu Włożone, tam tak trochę na bok, tak jakoś, żebyście widzieli go mniej więcej całego. Spróbuję go podpiąć i zobaczymy, co się stanie. Ok, słyszę jakieś piszczenie cewek czy czegoś. Zobaczymy, co się stanie. Ok, mamy. Tutaj powinien się wyświetlać taka ikonka, że błąd dysku czy coś, ale chyba nic nie mamy. Może kabel wypadł? Nie. No bootable device, insert boot disk and press K. Myślałem, że coś mniej standardowego będzie, ale pewnie był ustawiony ten ich BIOS na Windowsa siedem, bo był. Więc pewnie muszę wrzucić płytkę i zainstalować tutaj. Nie wiem, czy będę instalował macOSa, czy tylko Windowsa. Zobaczę. Więc to by było na tyle. Jak widzicie, wymiana dysku H D D na S S D trochę zajmuje. Trochę to, na to trochę trzeba poświęcić czasu. Nie jest to w takim Macu najłatwiejsze zajęcie, ale wydaje mi się, że warto to zrobić. Zwłaszcza jeżeli macie nowsze, mocniejsze Maci i ciągle macie dysk S S D, to jeszcze bardziej polecam Wam tutaj włożyć dysk. Jeżeli macie dysk H D D, włożyć dysk S S D. Jeśli przed publikacją tego filmu, no zresztą po publikacji też to mogę zrobić, dodam do, do opisu, jeżeli będę pamiętał o tym, żeby włączyć stoper, w ile mniej więcej zainstalowały się tutaj systemy, czy jeden system. Bo też czego nie powiedziałem, chciałem na tym komputerze trochę pograć, sprawdzić, jak działają gry na nim. Wiadomo, mamy tu zintegrowaną kartę graficzną, więc tu dużo nie zdziałamy, no ale chciałem to zrobić i co się okazało, że podczas pobierania gier ze Steama procesor chodzi na około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, co w takich starych konstrukcjach jest normą, że przy pobieraniu procesor jest obciążony nawet na sto procent. Więc tak, procesor dość mocno obciążony, ale nie, jeszcze nie na maksa. Karta sieciowa było podłączone kablem, się nudzi, więc internetu w ogóle nie wykorzystywał praktycznie tam pięć sześć mega, a dysk po prostu na sto procent. Całość instalowania i pobierania gier trwała masakrycznie długo, właśnie przez ten wolny dysk twardy. Tutaj mamy, z tego co pamiętam, S A T sto pięćdziesiąt czy jeden i pół gigaba-, gigabita, gigabajta, już nie wiem, ale tą S A T jedynkę, więc tutaj jakichś ogromnych prędkości nie będziemy mieli, ale zdecydowanie większe niż na tym dysku H D D. I właśnie chciałem kiedyś zobaczyć, jak na tym iMacu będą działały gry, czy w dwa tysiące szóstym, siódmym roku, gdy ten komputer był nowy, dało się w coś na nim pograć, ale jeszcze zanim to zrobię, jeszcze jeden film chciałbym o nim zrobić. Już powoli kończę, godzina dwadzieścia, będę to trzy dni montował, jak nie cztery, więc to było na razie na tyle, cześć.